Siemanko, ryby, ryby, jedziemy na ryby, wędkarstwo z Edkiem. Chciałem wam dziś pokazać, jak zrobić sobie taką wędeczkę podlodową. Pokażę krok po kroku, jak zrobiłem ją. Będzie nam potrzebna szczytówka, korek, kawałek drewionka, papier ścierny, wiertarka i inne rzeczy, ale to za chwilę wam o tym wszystkim powiem. I zapraszam was do oglądania. Jeszcze chwilę będziemy mieć tego mrozu, chwilę będzie lód, więc może i ty zrobisz sobie taką wędeczkę, a praca nad taką wędką to jest tylko 2 godziny. Ja sobie wczoraj zrobiłem właśnie dwie sztuki takie. Co nam będzie potrzebne do zrobienia wędki podlodowej? Korki z wina, nożyczki, patyk, szczytówki do feedera, papier ścierny o grubości 40, 60, 180, 220, to w zależności od tego, jak chcemy wyszlifować nasz korek, dętka od rowera, wiertła, klej szybko wiążący, kawałek kartonika, brzeszczot, wiertarka, kawałek drewionka i może się nam przydać też szczotka. Zabieramy się do dzieła. W pierwszej kolejności musimy sobie uciąć patyk. Dobra, patyk mamy już ucięty, dłuższy niż nasze rękojeść do węteczki. Teraz sobie musimy odmierzyć takie samo wiertło, jak ma patyk średnicę, grubość i w korku wywiercić dziury i umieścić go na naszym patyku. Bierzemy się do roboty. Odmierzamy sobie środek. Wiercimy z jednej strony, potem z drugiej.
I taką czynność robimy z czterema korkami. Korki mamy już powiercone. Za chwilę nałożymy na patyk, ale pierwsze podłożyłem sobie dekturę i ten korek, co jest rozwiercony, pokruszony, wsypuję sobie do jakiegoś woreczka, bo ten korek może mi się jeszcze do czegoś przydać. Sprawdzamy sobie, czy wejdzie. Wszystko nam ładnie weszło. Jak widzimy, jest wszystko nierówne, ale za chwilę zrobimy, że będzie wszystko równe. Bierzemy sobie teraz klej. Ja mam akurat Jokera, rzadki klej. Do środka dajemy. Może nam nawet wypaść trochę. Zakładamy na korek, ale jeszcze wcześniej. Zakładamy na patyk, ale jeszcze wcześniej smarujemy nasz patyk klejem. I wszystkie po kolei robimy tak samo. Dobra, mamy już poklejone. Ja specjalnie to na ziemi robię, bo klej sobie wyschnie, czy tam będzie syf jakiś się zrobi, to sobie posprzątam. I teraz zostawiamy to, żeby przeschło nam. Jak zwiąże nam wszystko, to weźmiemy się dalej za pracę. Klej już nam przyschnął. Bierzemy sobie papier 40, bo to jest chyba 40 albo 60, już nawet nie pamiętam. Bierzemy i szlifujemy sobie.
Dobra, mamy już przeszlifowaną całą naszą rękojeść i zrobił nam się tu taki rowek, tutaj fajnie wyszło, ale tutaj zrobił się rowek. Teraz bierzemy sobie klej, kleimy to miejsce po trochę i sypiemy tym korkiem. Jeśli ktoś chce, można zostawić tak. Ja tam wolę sobie to skleić i dookoła robimy właśnie tak. I tak zostawiamy, aż klej zwiąże nam i będziemy szlifować za chwilę dalej. Klej po 5 minutach nam fajnie związał, więc bierzemy się dalej za szlifowanie. O i już mamy fajnie wyszlifowane. Tego łączenia nawet nie widać. Tak jakby był jednolity korek. Tutaj widzę, że są jeszcze jakieś uszczerbki. To sobie poprawię. Dobra, to sobie będzie wysychać. A teraz się weźmiemy tutaj za przód i bierzemy sobie właśnie teraz patyczek. Zakładamy sobie papier i trzemy. I mamy fajnie już zrobione. Zaokrąglony przód, bo tutaj będzie tył, tu będzie przód. Teraz jeszcze z tyłu możemy sobie troszkę delikatnie dorobić, doszlifować. Fajnie już mamy to przeszlifowane. To już nam powinno wyschnąć. I przeszlifujemy sobie jeszcze to, a później bierzemy papier 180 czy 220 i przeszlifujemy całość.
Dobra, całość już mamy fajnie zrobioną. Przód, tył. Teraz bierzemy papier 180. Ja akurat mam 220. I szlifujemy. I teraz sami zobaczcie, jaka jest różnica tutaj, a tutaj, gdzie nie szlifowałem. Tutaj odtąd dotąd szlifowałem 220, a tutaj nie szlifowałem. I jest różnica, którą widać. Teraz właśnie będę szlifował to wszystko tutaj odtąd do tamtąd papierem 220. Teraz znowu bierzemy sobie taki kawałek papieru 220, kawałek drewionka i czyścimy przód i tył. Dobra, nasza rękojeść wygląda tak. Tutaj, jak sami widzicie, z przodu samego mamy ubytki, tak samo je zapełnimy kropelką i korkiem. I tu z tyłu tak samo. Rękawiczka mi się źle robi i tak jak na przykład widzicie tu na tym palcu mam pełno kropelki, ale ja sobie go umyję. Pumeksem dobrze schodzi. Teraz odetniemy sobie tutaj ten przód, zapełnimy go i przeszlifujemy. Odcięliśmy przód, tak to wygląda. Teraz sobie zalepię tutaj kropelką i tą ścierką z korka. Przód nam już wysechł. To bierzemy sobie papierek i dobra, luki są uzupełnione. Teraz jeszcze chwilę poczekam, aż wszystko fajnie złapie. Przeszlifuję i wtedy odetnę tutaj tego patyka. Zakładam z powrotem na wiertarkę, przeszlifuję. Teraz sobie przeszlifuję, tak jak wcześniej wspomniałem, i odetnę patyka.
Mam odcięte, powstało coś takiego. Teraz jeszcze trzeba przeszlifować ręcznie tutaj. I mamy wygładzoną końcóweczkę. Tak właśnie wygląda moja rękojeść po szlifowaniu. Teraz najważniejsza czynność, żeby przewiercić dobrze tutaj dziurkę z przodu na szczytówkę od feedera. I właśnie się teraz za to będę brał. Bierzemy sobie szczytówkę i dopasowujemy wiertło do grubości szczytówki. Do mojej szczytówki akurat będzie pasowało wiertło 3,2. Zakładam sobie wiertełko i idealnie w środek. Na pewno nie trafię. Może się uda. Dziurka wywiercona i wkładamy. Teraz jak sprawdzić, czy mamy prosto naszą szczytóweczkę. Teraz bierzemy sobie równą deskę i sprawdzamy, jak nasza szczytówka będzie leżała do korka.
Jak widzimy, mniej więcej szczytówka leży dobrze, nie odgina się za bardzo. To możemy ją wkleić. Trochę kleju nam wypłynęło. Bierzemy od razu szmatę, przecieramy. Od razu przecieramy i teraz jak włożymy szczytówkę, musimy szybko wkleić, ustawić szczytówkę i szmatą ściągnąć nadmiar kleju. Jeszcze kątem oka sprawdziłem, mniej więcej jest równo. Tak się prezentuje nasza wędeczka na tym etapie. Teraz jeszcze papierek, zetrzemy to, dokleimy tutaj jeszcze oczko. Chwilę poczekamy, żeby nam wpiło i zastygnął klej. Wędeczkę już mamy gotową. Teraz tylko przeszlifuję sobie papierem ściernym tam, gdzie poleciał mi klej. Trzeba uważać przy szlifowaniu, żeby nie przeszlifować naszej szczytówki. I teraz mocowanie jeszcze na kołowrotek. Bierzemy sobie dętkę od rowera, ucinamy pasek. Tak na pewno nie będzie pasować, bo będzie za duże. Jest za luźne. Musimy ją rozciągnąć, złożyć na pół i założyć na korek. I jakiś stary kołowrotek zakładamy pod gumę.
I mamy efekt końcowy naszej wędeczki. Jak spodobał Ci się film, zostaw łapkę, zostaw subskrypcję, a na pewno więcej będzie takich filmów, bo jeszcze pokażę, jak zrobić taką wędkę tylko z bambusa i z roga jelenia, więc zapraszam do subskrypcji mojego kanału i zostawienia dzwoneczka, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Ryby, ryby, jedziemy na ryby, wędkarstwo z Edkiem. Trzymajcie się.